Witajcie ludzie, z tej strony Zdzichu, a my znowu gram...
Dzień dobry.
No i zjebałem. <sighs> To jest nowa... Nie, po prostu to jest jeden z moich przypierdków seryjnych, takich króciutkich gówieneczek.
Króciutkie takie. Tak dla jajec, bo, bo...
Yy, gra się nazywa, z tego co widzę, My Little Game Jam Corruption. No, zrobione przez tego Odwarga, Odwarg, czy jak go się tam wymawia. Gościu bardzo fajny, bo robi bardzo szybko, no nie wiem w jakim czasie, ale robi fajne gry. To chyba będzie bardzo krótki filmik, bo już to kiedyś grałem. Jest ciekawe, bo robi schiza niezłego.
No.
Ale zobaczycie z czasem. No to zaczynamy grę. Whee! I kości połamane. Tego się spodziewałem na początku, jak to zaczynam grać, ale z czasem się zdziwiłem. Taka gra miała sobie w taki... Aha, sobie zapomniałem, że to spacja jeszcze. E, gra jest taka mroczna. Nie myślałem, że to będą jumpscary, ale mogę was zapewnić, nie będzie tu jumpscarów. Bardziej e, na początku... No i zjebałem. Uuu, nic pode mną nie ma. Takie pierdnięcie jest, co nie, jakby się ktoś zesrał, taki, taki cichacza, takiego porządnego walnął. E, no tak, niezależnie od płaszczyzny odbijamy się w, tą w to miejsce. I tu sobie możemy windę robić, co nie?
Nie.
Tutaj sobie gdzieś walniemy.
Nie możemy sobie windy robić. Ale możemy przenosić.
No, możemy windę przenosić. I z czasem e, możemy się bać, że komputer nam się zepsuje. No, już coś się tam wyświetliło, nie wiem. Coś muzyka się psuje. No. E, e, nie wiem. Te, znowu, chyba tego się nie pojawiało tutaj, nie wiem, czy to się pojawiało. Co to jest? A, to jest kulka. Tu się wsadza i dzięki temu możemy coś tam przyrzucić. E, coś się dzieje, chyba nie takiego, jak powinno się dziać. Chyba.
Co to martwe piksele?
No. Gra się chyba psuje. E, lul. No i zwaliłem.
Gratuluję.
Geronimo. I gra się nam klasycznie zesrała.
Kurw mać. Yy.
Chyba tak nie powinno być, proszę państwa. Chyba, nie wiem, dysk mi siada. <laughs> Albo procesor się spieprzył. Albo pieprzy się.
Ale zobaczymy, to pewnie tylko tak wygląda na nagra-, yy, tak wyglądało u mnie, zobaczy się później jak na nagraniu.
No właśnie. A nie, tu muszę skoczyć chyba.
I przenieść.
No. No, fajnie. Cieszę się. Świeć mi pod giry, bo nic nie widzę.
Kurwa mać.
Niektóre odgłosy to mogą wkurwić. Jest, udało się. Naciskaj. Sobie weźmiemy platformkę. Tak chyba nie powinno być, ale mówi się trudno. Świeć lampko. I zapierdzielamy z prędkością świateła. O ja, coś się...
Kurwa mać.
Eee...
Przed siebie świeć.
No, no nie fajnie chyba się robi coś. Chyba zaraz resetuję kompa. <laughs> Eee. O lol. Się naprawiło się.
Ty idziesz?
O, no mogę iść. Myślałem, że... No Celestyna jak ładnie zrenderowana, pewnie w Blenderze.
No co kurwa? A, no tak.
No bardzo. Ale grę musiał wyjebać. Yy... No i co do tego, jak widzieliście jakieś piksele, to muszę was rozczarować, bo to jest zaprogramowane w grze. Także starałem się zrobić taki klimacik, ale oczywiście pewnie nie daliście się nabrać, bardziej się śmieliście, że, że czy ja mam rzeczywiście takiego złoma, albo coś w tym stylu. W każdym razie jebie mnie to, co nie? Nie wiem, czy daliście się nabrać na to, na moje aktorstwo zawodowe, takie profesjonalne, że ja pierdzielę. Ale nie wiem, bo to jedno ze starszych gier, takich o mylipy. Nie wiem.
dwa tysiące dwunasty.
No właśnie, ten gościu, co to robi, ten Oddwork, to właśnie jakoś ostatnio na swojej stronie żadnej gier nie daje już od dwa tysiące dwunastego roku. A on widać, że jakiś taki zacięty na robienie własnych gier. I powinien, bo dziś od chyba dwa...
Ale nie chodzi o to, że przestał robić tylko z mylipy. W ogóle ogólnie przestał.
No, jakoś tak po prostu jakby, nie wiem, umarł. Ale taka jest kolej rzeczy, pewnie jeśli tak, to pokój jego duszę, czy coś w tym stylu. Bo robił kawał dobrej roboty.
A jeżeli nie robi, to po prostu, bo mu się nie chce, to bym się zdziwił, bo ostatnio to tak co rok dawał, nie. No co jakiś czas dawał jakąś grę, że było widać jakąś taką chronologię. A ostatnio nic. Ostatnia gra jest chyba to ta i to jest z dwa tysiące dwunastego. No, ale to tyle, jeśli chodzi o, te, o tą giereczkę. Taka, taka przynudna, jak się nie ma co robić, to ktoś sobie może w nią zagrać. A zatem czas. Ja się lubię, będę z wami żegnał, więc subscription, application, górę, dobre komentarze was proszę i zachęcam was do oglądania moich innych filmików, to gry, gry, tam się z wami żegnam.
Ja też żegnam, czuć.
No, nara.